Tu wchodzimy w aspekty już relacyjne, społeczne, że to się przekłada na to, że taka osoba izoluje się społecznie, zaczyna jak gdyby tracić kontakt z rówieśnikami. Szczególnie to się odbija na relacjach z partnerkami z płcią przeciwną. Taka osoba staje się mniej pewna siebie, postrzega się właśnie jako gorszą. Czyli można powiedzieć, że to jest taki zbiór różnych konsekwencji, które pojawiają się w wyniku nadużywania masturbacji. Psychologiczne skutki to są przede wszystkim takie, że właśnie to, co powiedziałem też wcześniej, to to, że cierpi na tym poczucie własnej wartości, czyli jest tak, że dana osoba ocenia się, że wielokrotnie podejmowałam próby zaprzestania i to mi się nie udawało. Jeśli jest osobą wierzącą, to tym bardziej dochodzi aspekt wiary i tego, że jest to właśnie grzechem, więc kolejny aspekt duchowy dochodzi, tak? Popełniam grzech. Nie jestem w stanie tego przerwać, pomimo spowiedzi, pomimo jakichś własnych postanowień. Więc sprawczość jak gdyby danej osoby się zaburza, przestaje wierzyć, że jest w stanie właśnie kontrolować swoje życie. Ten wstyd, o którym mówiłem też, poczucie godności spada. No i generalnie jest tak, że psychologicznie taka osoba, pomimo że odnosi pewne korzyści z tej masturbacji, bo na przykład ucieka od jakiegoś uczucia samotności, smutku, to finalnie dopada ją właśnie przykry stan, który jest taką bezradnością wobec tego nałogu, smutkiem, izolacją.